Cześć, czołem, Tomasz Migdałek, Birofile w Logopiwie. Kolejne wydanie Piwnych Okazji. Zaczynamy od Biedronki. Oferta od siódmego do czternastego sierpnia piwa z manufaktury piwnej browaru Jabłonowo. Pilstolet za dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, a także piwa smakowe, malinowe lowe, czyli malinowy witbir, miodowe lowe, czyli lager z dodatkiem miodu wielokwiatowego i piwo o smaku bananowym, bananowe lowe. Wszystkie w cenie trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. To są propozycje Jabłonowa dostępne w sklepach sieci Biedronka. Teraz zobaczmy, co przygotował dla nas Piotr i Paweł. Od ósmego do trzynastego sierpnia piwo Ciechan Wyborne w cenie dwa siedemdziesiąt dziewięć za butelkę półlitrową, a także piwa Żywiec, między innymi amerykańskie pszeniczne Porter i A P A w cenie trzy dziewięćdziesiąt dziewięć lub siedem złotych, jeśli kupimy dwie butelki Żywca. Dobrze, zobaczmy, co we Fresh Markecie. Tutaj również od dziewiątego do dwudziestego drugiego sierpnia amerykańskie pszeniczne Żywca w cenie trzy sześćdziesiąt dziewięć za butelkę. To jest nowość we Fresh Markecie. W Lidlu natomiast od dziesiątego do trzynastego sierpnia Fortuna Czarna, półlitrowa butelka w cenie trzy czterdzieści dziewięć. To w Lidlu. Rzut oka na ofertę piwną Tesco. Od dziesiątego do szesnastego sierpnia rosyjski lager Żatecki Gus, puszka zero przecinek dziewięć litra w cenie pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Pszeniczniak z browaru Amber, czyli Hefeweizen z Bielkówka w cenie trzy dziewięćdziesiąt dziewięć za butelkę. Również za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć czeski Budweiser, a za dwa dziewięćdziesiąt dziewięć piwa z browaru w Grodzisku, między innymi Grodziska A P A oraz Grodziska White I P A w cenie dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, poniżej trzech złotych. Myślę, że zdecydowanie warto się zainteresować tymi piwami. Jeśli chodzi o Tesco, to tyle. Teraz przechodzimy do Carrefoura. Od dziewiątego do dwudziestego pierwszego sierpnia polska i również zagraniczna oferta. Jeśli chodzi o Holandię, mamy piwo bezalkoholowe Bawaria, różne rodzaje w cenie dwa dziewiętnaście. Corona Extra, meksykański lager w cenie trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, butelka zero trzydzieści trzy. Tutaj również pojawia się rosyjski żatecki Gus, czyli puszka zero dziewięć litra za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, taka sama cena jak w Tesco. Także tutaj mamy Budweisera czeskiego za dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. To tyle, jeśli chodzi o zagranicę w tej ofercie.
Teraz przechodzimy do polskich propozycji. Browar Krajan, piwo irlandzkie, jasne i zielone w cenie trzy siedemdziesiąt dziewięć za butelkę. Piwo żywe z browaru Amber za trzy pięćdziesiąt dziewięć za butelkę. Mamy również piwa z browaru Służba Zdrowia. Tutaj są różne warianty, między innymi tutaj właśnie Ostry Dyżur i A D H D w cenie pięć dziewięćdziesiąt dziewięć za butelkę. Także za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć piwa z białostockiego browaru, browaru Gloger, Szaman, Sztos, Płocha Gocha i Wesołe Ziele. pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, przypominam. I na koniec raz jeszcze piwa z browaru w Grodzisku. Grodziska A P A, Grodziska White I P A, a także inne piwa z browaru w Grodzisku w cenie trzy dziewięćdziesiąt dziewięć za półlitrowe butelki. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. To tyle, jeśli chodzi o to wydanie Piwnych Okazji. Życzę Wam tradycyjnie udanych zakupów. Tomasz Migdałek, Birofile, vlog o piwie. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!